Cześć, tutaj Zorza, witam Was w Coral Island. Ja nie wiem, czy widzicie, ale mam na pasku tutaj spryskiwacze. Pewnie zastanawiacie się, skąd one są. Otóż w ramach jakby realizacji tutaj postępu i słuchajcie, wbicia kolejnych poziomów, mam na myśli poziomów tam miasta, otrzymałam w nagrodę dwa spryskiwacze. Dwa spryskiwacze to naprawdę całkiem sporo, jeżeli chodzi tutaj o naszą grę Stardew Valley, no bo jak widzicie, już jeden tutaj stoi i nas tutaj trochę uwalnia od pracy. A teraz jeszcze do tego dojdzie, słuchajcie, drugi. Także naprawdę fajnie. Mm, drugi i w sumie trzeci nawet, więc spoko. Tutaj zaraz sobie podziałamy, popodlewamy, zaraz sobie usadzimy ten spryskiwacz i zobaczymy, co nam to przyniesie. Powinno być trochę lepiej w kwestii tutaj naszej organizacji. Słuchajcie, to sobie dziubnę, trudno. E, ok, tu sobie postawimy, tutaj sobie zasiejemy. Hmm, czy coś jeszcze? A, tutaj jeszcze sobie podziawiemy motyką. Może coś tutaj sobie uzupełnimy zaraz, żeby już było. No i tutaj też by tak wypadało trochę, wiecie. O. Uzupełnimy i będziemy mieli już praktycznie jedną stronę zapełnioną w te spryskiwacze. Tu mam jakieś nasionka. Nie no, nie chcę sałaty wsadzać tutaj. Nasionka. Także sadzimy. Okej, tu jeszcze jest jedno miejsce. Także git. Podlewamy. Widzimy też, że jakiś list czeka u nas w skrzynce. Zaraz się go podejmiemy. Tylko skończmy z obowiązkami. Tutaj, słuchajcie, czeka miejsce na nasz kurnik, ale jak widzicie, nie wiem czemu, nic się z nim nie dzieje. Jest napisane, że jest on under construction, czyli że po prostu będzie, że jest w trakcie budowy, ale jak widzicie, nikt przy nim nie działa. Może jest jeszcze za wczesna godzina, nie wiem. Nie wiem też, ile zajmie budowa tego oto budyneczku. Słuchajcie, ktoś mnie to morduje wiadomościami, no ale zaraz, nieważne. Słuchajcie, otwieramy list. Eee, tu pisze do nas babcia. O, jak pisze babcia, to to zawsze fajnie, bo to oznacza pieniążki. No to fajnie, pięćset monetek. Eee, Bardzo fajnie. O, ale dostaliśmy też tutaj drugi e, list. I tu jest napisane: przyjdź do pustej, pustego miejsca w lesie. My sprzedamy rzeczy dla ciebie. Chyba wiem, o które miejsce chodzi. Oto przy kopalni. Kolejny list. Kurczę, ile tych listów. Tu pisze do nas burmistrz Connor, że to jest rozgrzewające serce, żeby widzieć, jak pomagam rozwijać się wyspie. Bla, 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 bla. Niektórzy, że będą nowi mieszkańcy, którzy się wprowadzają. No i każe mi tam pracować dalej. No dobra, fajnie, ale co kurczę poza tym? Myślałam, że jakieś, wiecie, monetki dostanę. Dobra, przeglądam jeszcze, słuchajcie, tutaj dziennik. Dziennik. Muszę tak, dostarczyć oczywiście warzywka, tutaj muszę uzdrowić coral site'y, tu muszę znaleźć tego gianta, no i dostarczyć sześć itemów jeszcze do muzeum. Eee, także no tak to wygląda. Jak widzicie, mam trochę tutaj e, warzywek. E, nie chcę ich na razie wsadzać. Zobaczymy, jaki jest quest e, tam na, na naszym sklepie. Wiecie, jakiś errand. To może byśmy wtedy doręczyli po prostu tego questa e, i może byśmy coś dzięki temu zyskali. Także zaraz zerkniemy. No jest jakiś tutaj wykrzyknik. E, zobaczmy. Need some grass. Ona potrzebuje jakiejś trawy. No dobra, no ale skąd ja mam ci wziąć trawę? Ja nie wiem w sumie, skąd wziąć trawę. Ech. Czy chodzi o taką, takie, taką zwykłą trawę? Słuchajcie, nie wiem, przekonam się, czy o taką chodzi. Zaraz spróbuję zapełnić inwentory i zobaczymy, czy, czy to jest to. Czy to naprawdę chodzi o taką zwykłą, po prostu tą, która jest rozsiana na moim polu? Zaraz ogarnę temat. Czyli w takim razie spokojnie mogę sobie sprzedać nasze tutaj rzeczy. O, to też sprzedam. W sumie po co mi to? Eee, Okej, czekajcie, zerkamy. Nie, tu jest fiber, to nie jest grass, czyli to nie jest trawa. Słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia. Eee, lin, znaczy link mi się kojarzy z, mm, z, z, z pływaniem. O, patrzcie, widzicie? Tutaj mi się pododawały jakieś N P C. Dosyć sporo jest jeszcze pustych takich miejsc, no ale nieważne. Nie po to tu zajrzałam. Chciałam zajrzeć do dziennika. Link mi się kojarzy z nurkowaniem, więc może chodzi, słuchajcie, o jakąś trawę, która jest pod wodą. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia.
Hm. Słuchajcie, e, idźmy, skorzystajmy z teleportu pod naszą e, kopalnię i sprawdźmy to miejsce, czyli tą pustą kabinę, w którym mają nam sprzedawać itemki. I jak widzicie, no tutaj już nam się świeci znak wykrzyknika. E, no dobra, wszystko fajnie. Słuchajcie, jakiś plecaczek. Aha, czyli tutaj słuchajcie outfity, czyli po prostu wyglądy można sobie kupować. Na razie większość jest zablokowana. Jak widzicie, że tutaj sprzedaje chyba jakaś miast-, małpka, ale jej nie widać. Okej. Um, no cóż, myślę, że pora dalej ruszyć do kopalni. Jak już tutaj zaszliśmy, no to trzeba działać. Nie ma co. Nie obijamy się, słuchajcie. I idziemy dalej. Mamy dwudziesty piąty poziom. Także przebijamy się przez kopalnię, wydobywamy, e, robimy wszystko, wszystko, żeby tutaj ogarnąć temat i odkryć tego, uwolnić tego gianta. Rozglądam się, czy może jest jakieś zejście, ale... <gasps> Jej! No tego nie przewidziałam. I tutaj kolejny. Chyba mam pecha dzisiaj. Zapomniałam o młotku. Dobra. Jakoś się udało, na szczęście. Nic mnie nie pobiło. Mam nadzieję, że znajdę w miarę szybko zejście, chociaż miejsce jest ogromne. Zawsze staram się trochę losowo tutaj w różnych miejscach popukać, że tak powiem. Mm, nie wiem, jakoś wierzę, że może wtedy bardziej prawdopodobne, że zlosuje się to miejsce mm, zejścia. Kurczę, no coś, coś pechowo. Za moment chyba rozbijemy wszystkie skałki. A będziemy musieli sobie zrobić, słuchajcie, przerwę w spa. Co za oszukaństwo.
To zawsze tak jest, że jak jest za dużo kamyczków, to trzeba ich później za dużo później nastukać. Jest zejście, my oczywiście mamy sześćdziesiąt osiem energii. No nic, yy, słuchajcie, to nie szkodzi. Zaraz podejdziemy do mm, naszego spa, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale kopalnia się zapamiętuje, więc podejdziemy w górę. A szybciutko podejdziemy do spa. Trochę energii odzyskamy, no bo przecież mamy czas, mamy praktycznie cały dzień. No tutaj coś jest, może się trafi jakiś w końcu artefakt albo coś, nasionka. Yy, może być, dobra, nie narzekam. Mm, szukam spa, szukam, o, kolejna, kolejna kończynka i kolejne nasionka. Oczywiście, że tak. Budujcie mi ten kurnik, bo ja już chcę kury pierwsze, a nie tam obijacie się. Tu o, zerwę sobie kwiatuszki przy okazji. Ach, nie ma jak odpowiednie zajęcie. Dobra, jesteśmy już praktycznie na miejscu. Idźmy sobie odpoczywać w spa. Ej, mam do Was takie pytanie. Teraz niedługo, jeszcze w lipcu tego roku, będzie premiera gry mm, z serii trochę Lords of the Rings, czyli Władcy Pierścieni. Mam na myśli Tales of the Shire. No i tam wiecie, chodzicie sobie, chodzicie sobie hobbitem, macie własną norkę, pielęgnujecie swój ogródek. W ogóle czailiście temat trochę, czy nie? Coś wiecie na ten temat? Ja tak trochę się przyglądam temu i jakoś tak sceptycznie podchodzę. Nie wiem w sumie, czy nie pograłabym w coś innego, coś o innym charakterze. Nie tylko farma, nie tylko roślinki. Sama nie wiem, kurczę, wiecie. Co, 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 co sądzicie na ten temat? Co wiecie? Może macie jakieś inne gry do zaproponowania ciekawe? Czekam na Wasze propozycje. Piszcie w komentarzach. Ja na pewno się z nimi zapoznam, no bo nie chcę Was też zanudzać w koło tymi samymi materiałami. No ale wiecie, jak jest. Dobra, napiję się kawki. Poczekajcie chwilkę. Dobra, napiłam się. Mam nadzieję, że Wy też sobie zrobiliście tutaj przerwę na łyczka kawki. Odzyskujemy energię, żeby iść znowu do kopalni. Działamy dalej.
Oj, mogłoby to szybciej trochę odzyskiwać tą energię, no ale nie ma co narzekać. Dobrze, że w ogóle jest taka możliwość. No już niedługo będzie trzysta energii. Zastanawiam się tu, ile zrobić. trzysta pięćdziesiąt, no to na pewno to minimum, słuchajcie. Zastanawiam się, czy nie dojść do czterystu. Klimaty, muzyczki, słuchajcie, tutaj są naprawdę iście azjatyckie. Takie trochę... Hmm, jak w jakiejś świątyni w sumie. Chociaż może za bardzo wesoła na świątynię, nie wiem. Dobra, mamy już czterysta, słuchajcie, energii. Dobijmy może do czterystu pięćdziesięciu i ruszamy z tematem. Nie ma co przesadzać, za dużo energii też niedobrze. No już tylko, tylko jest. Idziemy. Było miło, posiedzieliśmy, odprężyliśmy się, ale pora wracać do pracy. Jak widzicie, tutaj też jest miejsce na teleport, tylko on jeszcze nie działa, więc pewnie będę musiała coś tam zrealizować, żeby odblokować temat. Kurczę, w sumie teraz patrzę, czemu ja poszłam tak naokoło, skoro tędy mogłam iść? Nie ogarniam. No ale dobra, człowiek się uczy cały czas. Tu jakiś robaczek jest, ale już go chyba miałam. No cóż, dobra. Zrobiłam sobie podróż pieszo. Dobra, jesteśmy, przełączamy na nasz pasek kopalniany i działamy. Jak widzicie, tak jak wspomniałam, no tutaj kopalnia już została trochę przeczesana. E, idziemy do naszego zejścia, które tutaj odkryliśmy, gdzie ono było, a tutaj jestem ślepa oczywiście. E, I wchodzimy i schodzimy dalej. Także to jest taka fajna mm, możliwość. Jeżeli kiedyś zabraknie Wam energii, a macie czas, to słuchajcie, po prostu wyjdźcie na górę, idźcie do mm, spa, odpocznijcie sobie, nabierzcie tej energii e, i wróćcie z powrotem. Tak, żeby Wam się po prostu... Co to jest?
Słuchajcie, no tego to ja się nie spodziewałam. <gasps> Co to ma być? Czemu one są takie duże jakieś? Jeju, widzieliście, co to normalnie wyglądało jak orki. Znaczy jakieś trolle jaskiniowe. Słuchajcie, może to dlatego, że ja tak wspominałam o Władcy Pierścieni. Ja przepraszam, ja nie chciałam, ja nie powinnam. Słuchajcie, no tego się nie spodziewałam. No to mnie serio przestraszyło i zaciekawiło, bo tego jeszcze chyba nie widziałam. O Jezu, gadam jak najęta. Naprawdę mnie to przestraszyło. Dobra, szukamy zejścia oczywiście. No. Najpierw trzeba wcelować, prawda? Jest zejście, także idziemy w dół, nie wz-, nie zwlekamy. Czasami ta specjalizacja Rock Domino, czyli że po prostu, wiecie, załącza się po kolei, mm, automatyczne niszczenie tych kamieni, włącza się jakoś często, a czasami no to po prostu coś strasznego. Może wiecie, jak nabiję więcej leveli, to, to jakoś się pojawi to częściej. Wkrada już mi się chrypa do głosu. Chyba za dużo gadam, słuchajcie, to wszystko przez was. E, dobra, idziemy niżej. Dum, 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 dum. Chciałam was zapytać, czy jak oglądacie Coral Island, to śledzi-, śledzicie też na moim kanale jakieś inne treści? Mam na myśli, nie wiem, mm, Stardew Valley albo Minecrafta. Jeżeli tak, to piszcie, napiszcie na, na przykład, co was ciekawi bardziej, e, dlaczego śledzicie, e, jedną treść albo drugą, dlaczego was w ogóle to ciekawi, bo to, to takie ciekawe jest, bo wiecie, to są takie trochę inne tematy, no nie wiem, tak, tak mi się przynajmniej wydaje.
A i jeszcze opowiem Wam historię. Słuchajcie, wczoraj, znaczy no miałam w domu takiego, zacznijmy od tego, że miałam w domu, znowu, to one może teraz będą się pojawiać. Miałam w domu takiego kwiatka. Jako że mieszkam w mieszkaniu, no ten kwiatek był ogromny, monstera. Eee, pewnie wiecie, o jakim kwiatku mówię. On rośnie olbrzymi, no nie? No ogółem miałam go w domu, ale już w mieszkaniu po prostu przestał mi się mieścić, no nie? Kurde, miałam taki dylemat, co z nim zrobić. Eee, wiecie, no ciężko mi go było komuś wpychać, e, znajomemu. No z jednej strony ciężko mi było się nim e, zaopiekować. E, I już po prostu no, zajmował mi zdecydowanie za dużo miejsca. Trochę mi żal było się z nim pożegnać, no i wpadłam na pomysł, że e, nie będę go sprzedawać, e, tylko go po prostu oddam w dobre ręce, byleby ktoś się tam nim zaopiekował. E, jako że kwiatek był ogromny, no to cena też mogła być dość spoko, ale wystawiałam go po prostu za odbiorem osobistym. Słuchajcie, e, kwiatek został e, ogarnięty w siedemnaście minut. Ja myślałam, że to będzie jakiś problem, zanim się znajdzie ktoś. E, słuchajcie, a tu przyjechała taka, wiecie, starsza pani. No nie obrażam jej, no nie, ale widać ewidentnie miłośniczka kwiatów. Jeju, jaka ona była przeszczęśliwa, że y, dostała tego kwiatka, wiecie. Kurczę, ja mam nadzieję, że po prostu jej będzie teraz dobrze rósł i się nim będzie cieszyć. Wiecie, no są takie mm, osoby, które uwielbiają kwiaty, których po prostu cieszy to, jak one rosną, więc mam nadzieję, że to była taka kobietka mm, i, i po prostu sprawi jej ten kwiatek dużo radości, ale no po prostu siedemnaście minut, sorry, ale rekord. I tym bardziej, wiecie, dziwił mnie temat, że mm, ta kobietka no wcale nie była jakaś taka młoda. No nie chcę wymieniać tego portalu, na którym e, wystawiłam e, to, to, tego kwiatka, e, ale po prostu, yy, no też z drugiej strony, no za darmo, z kwiatkiem nic nie było, był zadbany, duży, ładny, wyrośnięty i tak dalej. Yy, ale no z drugiej strony, słuchajcie, siedemnaście minut, ja miałam tyle wiadomości, że nie nadążałam odpisywać. Także tak to wyglądało. A, no ale tak jak mówię, mam nadzieję, że babeczce będzie się tam dobrze sprawował kwiatek. siedemnaście minut. Ja pozbyłam się, słuchajcie, problemu. Znaczy nie chcę mówić problemu. Eee, no po prostu kwiatka znalazłam mu nowy dom i mam nadzieję, że będzie mu dobrze. Także pozdrawiam tą kobietę serdecznie I oby jej się tam dobrze wiodło. Taka, taka to historia. A może wy, słuchajcie, coś wystawialiście? Macie jakieś rekordy? Znowu jakiś nowy potwór w oddawaniu rzeczy za darmo. Eee, słuchajcie, no ja to trochę potraktowałam, no może dobrze mówić tak o sobie, dobry uczynek? <laughs> Nie, nie, no chyba to nie jest dobry uczynek, bo no tak jak mówię, on mi już się po prostu nie mieścił. Ale no nie chciałam go gdzieś tam sprzedawać, bo po prostu ten kwiatek taki był, wiecie. Eee, jakiś taki sentymentalny, no. Znowu, słuchajcie, ta moja ulubiona sytuacja. Mamy siedemnastą pięćdziesiąt, spędzamy czas w kopalni. Mamy osiemdziesiąt, słuchajcie, sztuk energii, więc chyba myślę, że pora powoli wracać do domciu. Mamy, słuchajcie, trzydziesty pierwszy poziom. No trzydziesty jest osiągnięty, jakby zaklepany już. No ale słuchajcie, końca nie widać. Nie wiem, myślałam, że może na trzydziestym zatrzyma się ta kopalnia, ale wychodzi na to, że nie, więc co najmniej będzie trzydzieści pięć. Jeszcze tak zerknijmy szybko. Słuchajcie, ta trzydziestka piątka by nam się łapała w ten trzeci rząd i by nam zapełniła, więc może trzydzieści pięć to już będzie ostatni. Zobaczymy, przekonamy się. O, mój ulubiony teleport. Słuchajcie, ale to jest trochę niedobre z tymi teleportami, bo no przez to też nie odkrywasz nowych rzeczy, nie zdobywasz jakichś tam dzikich roślinek, innych takich, wiecie, pierdół. Nieładnie mówiąc. Hmm, hmm, hmm. Znaleźliśmy tutaj pułapkę, ale powiem wam szczerze, ja zazwyczaj pułapek nie używam. To jest taka moja przykra prawda. Tu możemy zaoferować ten Jasper. O, no dobra. Tu możemy zadonatować. Hmm, hmm, hmm. Także to sobie sprzedamy. E, pójdziemy jeszcze od razu do świątyni, też z teleportem, który uwielbiamy. Damy sobie ten kamyczek tutaj. Czy kamyczek? Nie, nie chcę przywoływać tej naszej tutaj ziomalki. Winter, Ocean, e, nie, Summer też nie, to nie będzie tu. Heh, może tu? Monster Loot? Ej, patrzcie, tu mogę oddać te rzeczy, które już trochę mam w sumie.
E, fruit, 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 fruit. Słuchajcie, no nie, nie wiem. Jeszcze raz zerknę. E, kamyczek. Słuchajcie, może to będzie tak, że ja dopiero odblokuję mm, kolejny tutaj e, ten e, posążek i on dopiero mi da możliwość wsadzania tych kolejnych kamyczków. Chyba tak. Więc ja na razie go sobie zostawię. Nie będę go sprzedawać. Potem nie wiadomo, kiedy się znowu trafi. Ale no już tego tutaj mogę dać do muzeum. Więc idziemy chyba, nie? Bo potem go zgubimy albo go sprzedamy. Muzeum nie jest daleko. Słuchajcie, no przy muzeum też jest teleport, ale niestety nie jest jeszcze odblokowany. Nie wiem, kiedy się odblokuje, no ale no tak jak mówię, nie jest daleko. Można iść się przejść. Nie jest to groźne, ciężkie, a przy okazji będziemy mieli kolejny item do naszego tutaj zbioru. Tadam! czterdzieści pięć. Także już pięć i będziemy mieli questa. W sumie moglibyśmy zrobić taką szachermacherę, połowić trochę ryby, bo ryb w sumie chyba mamy tam dosyć mało i odblokować dzięki temu po prostu kolejne zadanie. Także nie wiem, kwestia do przemyślenia, e, mucha do sprzedania <laughs> i po prostu trzeba działać z tematem. Dobra, słuchajcie, dzięki Wam za wspólny dzień. Dalej będziemy cisnąć z kopalnią, bo chcemy tutaj e, ogarnąć temat i jakie ona ma dno. I mam nadzieję, że pójdzie to w miarę szybko, także dzięki Wam za wspólny dzień i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Coral Island bądź też innych. Także zapraszam Was na inne playlisty, sprawdźcie, co tam Was może ciekawi i do zobaczenia. Cześć!